O nic nie proszę, wystarczy mi, że ty mnie kochasz. Ty kochasz mnie, ja kocham cię. Wystarczy mi, że ty mnie kochasz. O nic nie proszę, wystarczy mi, że mogę cię kochać. Ty kochasz mnie, ja kocham cię. Wystarczy mi, że mogę cię kochać. O nic nie proszę, wystarczy mi, że możemy się kochać. Ty kochasz mnie, ja kocham cię. Wystarczy mi, że możemy się kochać. O nic nie proszę, wystarczy mi, że ty mnie kochasz. Ty kochasz mnie, ja kocham cię. Wystarczy mi, że ty mnie kochasz.